I pan Tyszka twierdzi, że Polacy mogą zarabiać więcej, jeżeli przestaną głosować na PiS i PO. Twierdzi pan Tyszka, że to jest, że ta Konfederacja teraz, tak jak wcześniej Kukiz 15 niby, że to jedyne ugrupowanie wolnorynkowe w Polsce, ugrupowanie, które stawia nie na łupienie Polaków, jak to robił PiS i PO, tylko na zostawianie Polakom więcej w kieszeni pieniędzy. Proszę Państwa, niewiele da zostawienie Polakom więcej pieniędzy w kieszeni w zamian za niższe podatki, czyli mniejsze inwestycje w infrastrukturę kraju. Znacznie więcej da zostawianie w Polsce pieniędzy, które powinny być w Polsce. A tu już Konfederacja nabrała wody w usta i nie mówi o łupieniu przez obce, głównie amerykańskie korporacje rynku polskiego z pieniądza. I stąd tego pieniądza nie ma, a tam gdzie nie ma pieniądza na rynku, tam jest bieda. Być może, że po tej reprymendzie Konfederacja zmodyfikuje swoją narrację i będzie mówiła, że no trzeba się przyjrzeć, jak to jest, że duża firma nie płaci podatków, a nasze firmy płacą podatki, trzeba to zmienić. Być może, że zmodyfikują swoje wypowiedzi i ci, którzy nie wiedzą, kto był nauczycielem Konfederacji, zakochają się w Konfederacji. Proszę Państwa, ja jestem fanem kapitalizmu, jak Państwo wiecie, ale musi być interwencjonizm państwowy. Przykładem interwencjonizmu państwowego jest gospodarka amerykańska, tam gdzie trzeba, wprowadzają sankcje, cła i tak dalej, i tak dalej. Nie ma mowy, żeby tak bogaty kraj jak Stany Zjednoczone na wolny rynek rzucić. Tego typu hasła puszczane są w Bantustanach, które służą za rezerwuar siły roboczej, surowców dla wielkich korporacji. Wpuszczamy tygrysa i zająca do jednej klatki i każemy im rywalizować. To są właśnie, proszę Państwa, poglądy korwinowskie, poglądy mentzenowskie. Niech wszyscy rywalizują. Jak ktoś nie ma pieniędzy, no to trudno, musi być biedny. Czyli polskie firmy nie mają pieniędzy, muszą być biedne. Trudno. Amerykańskie korporacje okazały się silniejsze. Proszę Państwa, no wolny rynek. To jest chore. Podaję Państwu przykład z Forsalu. Timor Wschodni posiada wolnorynkową gospodarkę. Wyspiarski kraj jest jednym z najbiedniejszych regionów świata. Najbiedniejszych regionów świata. A statystyki PKB są wypaczone przez zyski z eksploatacji złóż ropy naftowej. Stąd bierze się wzrost PKB o 62%. Wzrost PKB. Drugim w wielkości źródłem przynoszącym dochód jest eksport kawy. Głównym nabywcą tego surowca jest firma Starbucks. Proszę Państwa, no i co? I mamy podobną, coraz bardziej podobną sytuację w Polsce. Tak, PKB rośnie, Morawiecki mówi, gospodarka wolnorynkowa, firmy państwowe są, proszę Państwa, dobijane. Timor Wschodni jest dowodem, że gospodarka wolnorynkowa nie musi oznaczać dobrobytu dla obywateli. Absolutnie nie. Dobrobyt dla obywateli jest wtedy, kiedy państwo opiekuje się swoimi obywatelami oraz obywatelami, którzy mają firmy. To jest wtedy dobrobyt, a nie z takich głupot, proszę Państwa, z XIX-wiecznych jakichś pojęć ekonomicznych, ładują młodych, którzy pewnie nieświadomi są tego wszystkiego, no a potem mamy to, co mamy. I taki też jest elektorat nowy, szczególnie nowy elektorat, ten balcerowiczowy, wyharowany przez Balcerowicza i pieniądze za nim stojące, że oni tego po prostu nie rozumieją. Tyszka mówi, my jesteśmy jedynym wolnorynkowym i tak dalej, i tak dalej. A młodzi mówią, aha, jak wolny rynek, to ja będę bogaty. Będziesz dziadem. Będziesz dziadem. Tak nam mówili na początku lat 90. Tak nam mówili, gdy zrywaliśmy z PRL-em. Co prawda ten ostatni etap PRL-u i ten Jaruzelskiego był fatalny. To już w zasadzie nie było czego ratować. I tak byliśmy sprzedani. Co wyszło? Straciliśmy zakłady pracy, straciliśmy możliwość zarabiania dużych pieniędzy, bo wiecie, za drobne to kapitalizm nas może utrzyma na tej szerokości geograficznej. Na Volkswagena Polo każdego będzie stać, ale samochodami typu Ferrari będą jeździli właściciele tych zakładów, czyli nie Polacy. To jest ten ich liberalizm i ten wolny rynek, który nam szykują. Właśnie to tak wygląda. No i bohatersko na tym etapie jest to realizowane przez Mateusza Morawieckiego, a gdyby jakimś cudem Mateusz Morawiecki i Prawo i Sprawiedliwość nie uzyskało tej tak zwanej większości w Sejmie i straciło rząd, no to proszę Państwa, to któraś z tych innych partii telewizyjnych, które zasiadają w Sejmie, będzie dalszy etap liberalizmu wolnorynkowego w wydaniu Wall Street na naszej szerokości geograficznej realizowała. Ja nie mam żadnej wątpliwości. Dlatego potrzebna jest kompletna wymiana Sejmu.